Rozmowy z terapeutą.
Dobry wieczór, witam Państwa. Magdalena Sitek przed mikrofonem. Czas na kolejne rozmowy z terapeutą. Dzisiaj poruszymy temat, który jest znany chyba nam wszystkim, niezależnie od wieku, niezależnie od płci, niezależnie od tego, czy żyjemy pojedynczo, czy żyjemy w dużym gospodarstwie domowym. Któż z nas nie korzysta z internetu, kto nie surfuje praktycznie każdego dnia w poszukiwaniu albo ciekawych informacji, albo takich informacji, które są nam potrzebne chociażby do pracy. Internet stał się wszechobecny. Najmłodsze pokolenie nie wyobraża sobie życia bez dostępu do internetu i rodzi się coś takiego, co nazywamy lękiem przed odstawieniem od internetu, lękiem przed tym, że nie będziemy funkcjonowali w tym wirtualnym świecie, że ktoś może nas nie zauważyć. Doszliśmy w 2024 roku do tego, że zaczynamy mówić o FOMO. Czym jest FOMO? Co to za skrót? Jak go należy rozszyfrować i dlaczego warto się tą tematyką zająć? O tym właśnie dzisiaj w rozmowach z terapeutą już za chwilę powiem nieco więcej na temat FOMO. Gościem rozmów z terapeutą jest dzisiaj dr Sylwester Bębas, psychoterapeuta z Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie. Dobry wieczór, witam pana, panie doktorze.
Dobry wieczór, witam.
No i przyszedł czas, by porozmawiać o FOMO, o lęku, który może dopaść każdego z nas, ale najczęściej jednak dotyka albo osoby całkiem młode, dzieci, młodzież, albo osoby, które lubią błyszczeć, które lubią, by o nich było głośno, tak zwanych celebrytów. Co to jest FOMO?
FOMO jest to skrót z języka angielskiego Fear of Missing Out. Oznacza w dokładnym tłumaczeniu lęk przed wypadnięciem z obiegu. A więc jest to taka obawa, że coś istotnego umknie, kiedy ktoś nie będzie online. I ten syndrom FOMO w dobie internetu i mediów społecznościowych, no można nawet powiedzieć, że stanowi taką swoistą chorobę cywilizacyjną, bo ten problem dotyczy znacznej liczby polskich internautów. Te badania pokazują, że około 14% osób charakteryzuje się wysokim poziomem FOMO, a kolejne 67% doświadcza go w takim średnim nasileniu. Ale jeżeli przyjrzymy się grupie młodych ludzi w wieku 15-19 lat, to tutaj wysokiego i średniego poziomu FOMO doświadcza aż 94% młodych internautów.
A jakie są objawy FOMO?
Osoba, która boryka się z tym syndromem FOMO, odczuwa taki bardzo intensywny i trudny do określenia lęk. I ten lęk nasila się wtedy, gdy przez dłuższy czas nie ma dostępu do internetu, ale też ten syndrom FOMO objawia się takim nerwowym czy częstym zerkaniem na telefon. A więc takie osoby sprawdzają, czy nie ma tam nowych powiadomień, czy nie przyszedł mail, czy nie przyszły jakieś powiadomienia w mediach społecznościowych, ale jednocześnie odczuwają taką potrzebę, by też nieustannie dzielić się z innymi użytkownikami internetu zdobytymi informacjami. Dla osób, które cierpią na ten syndrom FOMO, jest także wiedza na jakiś temat nabiera dla nich znaczenia wtedy, kiedy się tą wiedzą podzielą z innymi, czyli wtedy, kiedy ją udostępnią. A więc tutaj ten syndrom FOMO ono może prowadzić do problemów z podejmowaniem decyzji i sprawia też, że te osoby w taki sposób paniczny boją się być offline, a więc włączają wszystkie możliwe powiadomienia na swoim urządzeniu mobilnym, żeby wszystko mieć pod kontrolą, żeby mieć rękę na pulsie, żeby żadna informacja im nie umknęła.
Jak tak pana słucham, panie doktorze, to myślę sobie, że wokół mnie jest mnóstwo osób, które jest dotknięte takim syndromem FOMO. Spoglądanie na ekran smartfona, czy cały czas sprawdzanie, czy jakaś wiadomość nie przyszła, rzeczywiście stało się dosyć powszechne. Czy syndrom FOMO dotyczy tylko internetu?
FOMO, ten syndrom FOMO opisywany jest głównie w związku z korzystaniem z internetu, ale on może się przejawiać także w innych dziedzinach życia. Możemy go na przykład doświadczyć w pracy. A więc na przykład w trakcie urlopu no ktoś może odczuwać ten syndrom FOMO, no bo może bać się na przykład, że pod jego nieobecność wydarzy się coś ważnego w tej pracy, co go ominie. Ale też z tym syndromem możemy mieć styczność, gdy na przykład nie możemy spotkać się z przyjaciółmi i oni spotykają się na przykład bez nas. No i wówczas też możemy mieć wrażenie, że coś ważnego nas ominie. Ale też taką ciekawostką jest, że ten syndrom FOMO Wykorzystywany jest także w marketingu w postaci różnych ofert marketingowych, promocji, a więc taki zabieg ma na celu wyzwolić w nas uczucie FOMO, tak abyśmy odczuli lęk, że jeśli nie kupimy danego produktu teraz, no to dobra oferta nas ominie.
Doktor Sylwester Bębas, psychoterapeuta, jest razem z nami. Za parę chwil powrócimy i zastanowimy się wspólnie, jakie są przyczyny FOMO. Opowiemy także o tym, jak rozpoznać FOMO. O tym za chwilę. Jesteśmy ponownie, przypominam, razem z nami psychoterapeuta dr Sylwester Bębas, na co dzień pracownik Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie. Panie doktorze, jakie są przyczyny FOMO?
Ten syndrom FOMO to jest stosunkowo nowe zjawisko i tutaj do jego powstania przyczynił się z pewnością rozwój mediów i związane z tym zachowania. No, współcześnie jest tak, że już nie musimy wysyłać listów czy telegramów, a więc możemy wysyłać maile, możemy wysyłać powiadomienia w różnych portalach społecznościowych, a więc cały ten proces zajmuje nam dosłownie parę sekund, ale to wszystko też sprawia, że dociera do nas wiele informacji i też te informacje szybko się dezaktualizują, a co za tym idzie, no u niektórych osób pojawia się ten strach przed tym, że coś ich ominie, że nie są na bieżąco. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie takie psychologiczne, to wskazuje się między innymi tutaj jako przyczynę niezaspokojoną potrzebę przynależności, ale także różne problemy osobowościowe takiego człowieka, różne zaburzenia osobowości, na które ci ludzie cierpią i co się z tym wiąże, różne charakterystyczne cechy osobowości, które sprawiają, że takie osoby są podatne na ten syndrom FOMO. Na przykład perfekcjonizm, na przykład niska samoocena, potrzeba kontroli czy podwyższony poziom lęku.
A jak rozpoznać FOMO, że to już właśnie to?
Możemy rozpoznać syndrom FOMO po różnych takich charakterystycznych zachowaniach. Po pierwsze, pojawia się taki wysoki poziom zaangażowania w media społecznościowe. A więc takie osoby bardzo często przeglądają te media społecznościowe. Bardzo często też tworzą własne filmy, zamieszczają własne zdjęcia, informacje. Tak jak powiedziałem, mają niską samoocenę i strach przed tym, że coś ich ominie.
w internecie. To sprawia, że często zerkają na telefon, że sprawdzają, czy nie ma nowych wiadomości, nowych powiadomień. A więc takie osoby boją się odstawić telefon. Na przykład gdy zapomną ten telefon i wyjdą z domu, się zorientują, że go nie mają, to szybko wracają, żeby go ze sobą zabrać. Ale też osoby z tym syndromem dzielą się z innymi użytkownikami internetu informacjami, do których dotrą, udostępniają je. Ciągle też odświeżają aplikacje, na przykład platformy społecznościowe, ale w niektórych przypadkach już takich bardziej skrajnych mogą się pojawić nawet halucynacje dźwiękowe, że osoba słyszy dźwięki swojego telefonu, mimo że tych dźwięków nie ma. No jeżeli coś robią ciekawego, to natychmiast zamieszczają relacje, zdjęcia z tego, gdzie są, co robią. I też takim charakterystycznym sygnałem świadczącym o występowaniu tego syndromu FOMO jest to, że te osoby praktycznie cały czas są ze swoim telefonem, no nawet zasypiają z telefonem i ten telefon mają gdzieś blisko siebie. No i rano, gdy się budzą, pierwszą czynnością, którą robią, to jest sprawdzanie telefonu, sprawdzanie internetu.
Powiedział pan, że to jest w miarę świeże zjawisko, ale myślę, że bardzo powszechne i wiele osób niestety będzie dotkniętych tym syndromem FOMO. A jakie są konsekwencje syndromu?
Tutaj tych konsekwencji jest dosyć dużo. No podobnie jak w przypadku uzależnień behawioralnych, pojawia się u takich osób trudność z tym, żeby rozpoznać u siebie ten problem i przyznać się do jego istnienia, więc te osoby wypierają ten problem, nie widzą go, a więc w wielu przypadkach jest tak, że to najbliżsi to zauważają, na przykład rodzice czy znajomi, i zwracają takiej osobie na to uwagę. A więc tutaj tych konsekwencji może być dużo. No, przede wszystkim trudności w koncentracji, skupieniu się na innych czynnościach, bo te inne czynności są cały czas zakłócane tym sprawdzaniem tych wiadomości w telefonie, a więc jest tak, że te osoby zaniedbują swoje obowiązki, zaniedbują relacje z rodziną, z przyjaciółmi. Jeżeli ten syndrom dotyczy dzieci czy nastolatków, no to sprawia, że mają problemy z nauką. Trudno im zdobywać potrzebne kompetencje. Natomiast jeżeli chodzi o dorosłych, no to też te trudności mogą się przejawiać problemami w miejscu pracy. No i już w takich bardziej skrajnych sytuacjach może dojść do zaburzeń nastroju, zaburzeń lękowych.
My powrócimy, drodzy Państwo, za parę chwil. Powiemy między innymi, jak radzić sobie z FOMO, gdy już się pojawi, gdy albo bliscy, albo sama osoba zainteresowana będą zdawali już sobie sprawę z problemu. A o FOMO rozmawiamy dzisiaj z naszym gościem. Jest nim dr Sylwester Bębas, psychoterapeuta z Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie. FOMO. Rozmawiamy o tym syndromie, który jest coraz powszechniej obserwowany, choć zjawisko jeszcze nowe. Razem z nami dr Sylwester Bębas, psychoterapeuta z Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie. Panie doktorze, czy w ogóle można podejmować jakieś działania profilaktyczne, jeśli chodzi o syndrom FOMO?
No można i nawet trzeba, więc biorąc pod uwagę ilość osób, która się boryka z tym syndromem, to jest bardzo ważne, żeby podejmować różne działania profilaktyczne. No pierwsze, starać się zachować umiar, jeżeli chodzi o korzystanie z internetu, z mediów społecznościowych i dbać o dobre relacje poza internetem, z rówieśnikami, jeżeli to dotyczy dzieci, z rodziną, z przyjaciółmi, więc ważne jest zbieranie takich pozytywnych doświadczeń w prawdziwym świecie, a nie tylko tym online. No i też taka nauka prawidłowego zarządzania własnym czasem. No i tutaj to przeciwdziałanie FOMO, jeżeli chodzi o dzieci, nie powinno się ograniczać tylko do tego, co robią rodzice, ale też ważne, żeby nauczyciele, pracownicy szkoły też byli włączeni w tą profilaktykę. A więc tutaj bardzo ważne jest, żeby rodzice od najmłodszych lat edukowali swoje dzieci, pokazywali dobrym przykładem, jak korzystać prawidłowo i zdrowo z internetu, żeby nie nadużywać tego internetu. Więc tutaj taką podstawą zdrowego funkcjonowania jest też świadomość pozytywnych i negatywnych stron internetu i mediów społecznościowych. A więc tutaj, jeżeli rodzice zauważą u swoich dzieci te symptomy świadczące o tym syndromie FOMO, no to powinni wprowadzić pewne działania profilaktyczne. Przede wszystkim ograniczyć czas korzystania z internetu i zachęcać dziecko bardziej do aktywności ruchowej, starać się rozwijać pasje i hobby, które nie są związane z mediami, ale też starać się budować i podtrzymywać dobre relacje z innymi, no i dawać pozytywny przykład swoim dzieciom, no bo jeżeli rodzic będzie tłumaczył dziecku, w jaki sposób korzystać prawidłowo z telefonu, z internetu, a sam nie będzie dawał dobrego przykładu i robił co innego, no to dla dziecka będzie najważniejsze to, co rodzic robi, a nie mówi.
A jak radzić sobie z FOMO, gdy już się pojawi?
No wtedy, gdy ten syndrom już się pojawi, no to wtedy warto ustalić sobie przynajmniej kilkadziesiąt minut, a następnie kilka godzin bez telefonu w ręce. Też wprowadzić sobie taką zasadę, że nie odpowiadamy na bieżąco na informacje, które nam tam przychodzą, tylko z jakimś opóźnieniem. No i też ważne jest budowanie i dbanie o relacje w świecie rzeczywistym. A więc czym więcej jest kontaktów z przyjaciółmi, ze znajomymi, jeżeli chodzi o dzieci, z rówieśnikami, no tym mniejsze ryzyko pojawienia się tego syndromu FOMO. No tutaj ważne jest także, żeby znaleźć różne czynności, które sprawiają przyjemność i nie są związane z internetem, a więc znaleźć sobie jakieś hobby, zainteresowania, które możemy wykonywać. No czasem też zalecany jest taki cyfrowy detoks, a więc rezygnacja z telefonu, internetu na jakiś czas, na przykład na jeden dzień albo na weekend. No wtedy jest to bardzo korzystne pod względem psychicznym dla takiej osoby, bo ten jej organizm odpoczywa od tego natłoku informacji. Ale jeżeli dana osoba ze względu, nie wiem, na tryb pracy nie może sobie pozwolić na cały dzień tego cyfrowego detoksu, no to ważne jest, żeby to było chociaż kilka godzin w ciągu dnia.
Panie doktorze, my mówimy tutaj o syndromie FOMO, ale jest też coś takiego jak JOMO. Co to?
JOMO jest przeciwieństwem FOMO, jest to też skrót z angielskiego Joy of Missing Out, czyli jest to takie zadowolenie z ucieczki przed natłokiem informacji. A więc jest to takie eliminowanie bodźców poprzez właśnie ograniczanie tej aktywności w sieci i skupianie się na tym, co jest tu i teraz, na teraźniejszości. A więc można powiedzieć, że jest to taki styl życia polegający na tym, że ktoś jest z dala od zamętu i szybkiego tempa codziennego życia. A więc ten trend wiąże się z taką radością czy zadowoleniem i z taką ulgą od bodźców informacji. A więc tutaj to odcięcie się od internetu pozwala skupić się takiej osobie na sobie, oddać się swoim potrzebom, pasjom, zainteresowaniom. To JOMO nie wiąże się z całkowitym odcięciem od świata. Chodzi o to, że nie musimy być zawsze na bieżąco, że nie musimy być zawsze online i tutaj JOMO bardzo pozytywnie wpływa na naszą psychikę, pozwala zachować spokój, pozwala wyciszyć się. Dlatego warto zainteresować się tym trendem i w jakiś sposób go promować.
Czyli nie FOMO, drodzy Państwo, a JOMO jest bezpieczniejsze dla naszej psychiki i dla także naszych bliskich. My jednak powrócimy do FOMO. Już za parę minut powiemy Państwu, jak powinni postępować rodzice, kiedy podejrzewają u swoich pociech ten syndrom FOMO, ale to za chwilę za sprawą naszego gościa. Jest nim, przypomnę, dr Sylwester Bębas, psychoterapeuta. Panie doktorze, przypominam Państwu, razem z nami dr Sylwester Bębas, psychoterapeuta z Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie. Powracamy do FOMO, choć wolałabym, by więcej osób było dotkniętych JOMO niż FOMO, no ale świat jest jaki jest. Jak mają postępować rodzice, którzy widzą, że ich dziecko ewidentnie jest dotknięte tym syndromem FOMO?
No przede wszystkim wychowywać swoje dziecko i to od najmłodszych lat i przede wszystkim wychowywać poprzez dawanie odpowiedniego przykładu. A więc jeżeli dziecko widzi, że rodzic w sposób prawidłowy, zdrowy korzysta z telefonu, z internetu, to jest małe prawdopodobieństwo, że dziecko będzie niewłaściwie tego telefonu i internetu używać. A więc przede wszystkim dawać dobry przykład o tym, co rodzic robi. I tutaj warto też, aby rodzice obserwowali swoje dzieci, to jak dziecko funkcjonuje, ich rytm dnia, w jaki sposób dziecko spędza czas, jakie ma hobby, zainteresowania, jak wyglądają te relacje z rodzicami. A więc tutaj warto, jeżeli rodzice zauważą, że to dziecko nadużywa tego internetu, to warto porozmawiać z dzieckiem o tym, właśnie koncentrując się na takiej autorefleksji i też pokazaniu dziecku różnic między tą rzeczywistością online, a tymi doświadczeniami offline. No i też warto edukować i warto ustalać zasady korzystania z internetu, ale tutaj jest ważne, żeby te zasady dotyczyły wszystkich domowników. Na przykład można stworzyć w domu strefy bez telefonów, ustalić zasadę, że domownicy nie korzystają ze smartfonów podczas posiłków, że nie korzystają z telefonu 2 godziny na przykład przed snem, robią sobie przerwy w postaci takiego cyfrowego detoksu jednego dnia albo weekendu bez telefonów, albo że telefony wszystkich domowników na noc są wyciszane i wynoszone do innego pomieszczenia. No i też warto zachęcać dziecko do tego, żeby uprawiało sport, miało hobby, zainteresowania, no, żeby było dużo ciekawych zajęć niezwiązanych z internetem.
No jak to się mówi, łatwo powiedzieć, trudno zrobić. Czy ten syndrom FOMO, jeżeli już wiemy, że ewidentnie mamy z nim do czynienia, my sami albo nasi bliscy, nasze dzieci, należy go leczyć?
No jeśli syndrom FOMO współwystępuje z zaburzeniami psychicznymi, na przykład zaburzeniami osobowości, czy lękowymi, czy nastroju, no to bezwzględnie należy rozpocząć leczenie. No bo ten syndrom FOMO sam w sobie obniża jakość życia osób, które na niego cierpią i powoduje różne problemy u dzieci w szkole, u osób dorosłych w pracy, w relacjach, w związkach. A więc te osoby, które cierpią na ten syndrom FOMO, mogą skorzystać z psychoterapii. Wtedy najczęściej okazuje się, że przyczyna jest głębsza, że przyczyna jest osobowościowa, że taka osoba źle funkcjonuje pod względem osobowościowym, a to jest tylko objaw. A więc psychoterapia może być wskazana szczególnie wtedy, gdy osoba z tym syndromem FOMO też nie posiada takiego prawidłowo działającego systemu wsparcia, kiedy ma złe relacje z innymi ludźmi, z członkami rodziny, dzieci z rówieśnikami. No to osoby też z syndromem FOMO mogą też odznaczać się niskim poziomem samooceny i także wtedy, jeżeli jest ta niska samoocena, jest wysoki poziom lęku, no to może świadczyć o jakichś problemach osobowościowych i wtedy szczególnie warto szukać pomocy profesjonalnej.
To skoro już mówimy o tej pomocy profesjonalnej, wiemy, że warto leczyć ten syndrom, to jak się go leczy?
No tutaj podstawową metodą leczenia jest psychoterapia, która może pomóc takiej osobie nauczyć się prawidłowo korzystać z telefonu, z internetu, ale przede wszystkim może pomóc w zidentyfikowaniu przyczyny tego syndromu, czyli problemów osobowościowych, bo bardzo często są to zaburzenia osobowości, a więc poprzez psychoterapię ludzie mogą wyleczyć się właśnie z tych zaburzeń osobowości i wtedy zmienia się ich sposób funkcjonowania, także jeżeli chodzi o korzystanie z nowych technologii. No też psychoterapia może pomóc takim osobom rozwinąć i nauczyć się trochę zdrowszych relacji z nowymi technologiami. W tym świecie, w którym jesteśmy cały czas bombardowani informacją, obrazami życia innych ludzi, no łatwo się w jakiś sposób w tym zatracić, porównywać się z innymi, mieć takie poczucie, że coś umyka. Więc tak jak powiedziałem, dzięki terapii można zidentyfikować te przyczyny osobowościowe i je wyleczyć, ale też nauczyć się w bardziej zdrowy i racjonalny sposób korzystać z tych nowych technologii internetu.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dr Sylwester Bębas, psychoterapeuta z Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie, był naszym gościem. Dziś w rozmowach z terapeutą to wszystko. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i ten wspólnie spędzony czas. Jeśli temat syndromu FOMO Państwa zainteresował, to można raz jeszcze do niego powrócić. Wystarczy wejść na naszą stronę internetową, odszukać zakładkę podcasty i rozmowy z terapeutą. Ja już życzę dobrej, spokojnej nocy. Magdalena Sitek, do usłyszenia.